Siema mordy, w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy grać w Brawl Stars. Otworzymy sobie na początek skrzynkę. Nic nie ma. Zagramy sobie grę solo. Jak dojdę do końca karnetu, yy, zrobimy, yy, zrobimy otwarcie skrzynek. Więc czekajcie na odcinek, ale nie wiem, kiedy skończę. O Jezu. To nie... O Jezus. To było nie do wygrania. Zagramy sobie jeszcze raz. Dzisiaj mam taki luźny dzień, więc my sobie kropniemy tego osiem bita. Zostawił skrzynkę, bo tam ma dwie. O, z bólem nie ma szans. Wiedziałem, a ja sobie dobiję tu skrzyneczkę jedną i uciekam. Dobra. Miałbym z nim szansę, ale... O kurczaki. Ale jest silny, jest silny. Kurczę. Będzie znowu na minusie. Więc nie jest zbyt fajnie. Za niedługo będzie gość specjalny. Więc wyczekujcie odcinka. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. O, to jest ból. O Jezu, o Jezu, o dobra. Ale w ostatniej chwili się doleczyłem. A tu sobie tego bóla kropli. O Jezu, to też było tak zwariowane. Muszę się doleczyć. Trzy ulty, ale jakbym nie wykorzystał gadżeta, to by było pewnie gadżetu. Polecimy sobie tu. O Jezu, to jest ta, pewnie ma tego ulta. Jest Daryl, więc on będzie słaby. Ja zawsze lubiłem grać Darylem, ale... O fuck, no mocny był. O Jezu. Dobra, nie do wygrania, nie do wygrania. Ale chyba na później. No, wreszcie. Ale mi się nie zwróciło tamto, co przegrałem, więc szkoda.
Kurde. Chyba nie spodziewał się gościu, że mam gadżet. Z Frankiem bym miał szansę. Z tym też chyba. O, ten będzie silny. Ja, nie, nie chcę, bo będzie w krzakach. Gdzieś siedział. A to sobie zostawimy, bo żeby uciec w razie czego. O, głupi Frank. O nie, jak przyszła szelka, to widać, że on się... O nie, jeszcze ulta ma. To by było nie do wygrania, będzie chciała się zbliżyć do mnie, ja ją tak trzasnę. O, wiedziałam. Cyk. Uciekać trzeba. O Jezu. Muszę się doleczyć. O kurde. Jakby tego Colta tu nie było, to bym wygrał pewnie. Bo bym uciekł, ale zauważyłem, że Colt, więc nawet się nie zbliżałem do niego. Mnie trzasnął. Zamiast ja, ja go. Tu te skrzyneczki porozwalamy. To sobie pana Pi, więc może będzie. Uda nam się. Kurwa, sprytnie. O, sobie ciśniemy. Sobie tu poczekamy. Sobie tu podeszła. O kurde. O kurde. O, sorry za te lagi. Cyk. Ostatnie, więc sobie zostawimy. O, to było tak na farcie, na farcie. Bo by mnie ultem jeszcze skasowało. W tym to by było po mnie. O nie, do szelki nie, do szelki nie. O, ale głupia.
Dziwna. Dziwny. Chodź tu, chodź tu. Nie chcę ci zrobić krzywdy. On chyba wiedział, że ja tu jestem. Boję się tej szelki, żeby miała zero ulta. Wytrzasnę go. O, dobra. Jest git, jest git. O nie, wiedziałem, że ma ulta. O, dobra, uleczam się. Dobra. Mamy prawie równe szanse, ale on mnie tu chyba nie sięgnie. To pójdziemy tu na dół. O. Kurde. O, i cyk, cyk, cyk. Wiedziałam, że wygra. Więc... Więc to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału i mojego kolegi Teltermati. Wbijecie też do klubu Nutki Poko. Więc... Elo, cześć.